Süreyya usłyszała, jak Kerem nazywa Parlę swoją dziewczyną. Jest załamana.
W osiemset osiemdziesiątym drugim odcinku Elif Kerem dowie się, że Süreyya może wyjechać za granicę.
Sprawdź, co się wydarzy w osiemset osiemdziesiątym drugim odcinku Elif Parla, Seyda Bayram, znowu wkroczyła między Kerema, Nevzat Can, a Süreyyę, Melisa Döngel, która usłyszała, jak Kerem mówi o Parli per moja dziewczyna.
Tymczasem Emirhan coraz bardziej boi się grasującego w okolicy włamywacza.
Jest bardzo niemiły dla Jülide Melis Koç. W osiemset osiemdziesiątym drugim odcinku Elif Kerem próbuje zrozumieć nieobecność Süreyyi w firmie.
Od Macide Nur Gurkan dowiaduje się, że Süreyya nie pojechała do pracy z powodu silnego bólu głowy.
Chłopak jednak nie wierzy w to wyjaśnienie. Jest pewny, że chodzi o coś więcej.
Jülide udało się namówić Emirhana na wyjście z domu. Gdy matka z synem siedzą w kawiarni, spotyka ich wracający ze szkoły Şafak Uğur Özbağı.
Jülide zaprasza nauczyciela do stolika. Dzięki staraniom Şafaka samopoczucie Emirhana znacznie się polepsza.
Całą trójkę widzi wracająca z zakupów Alef, Yargi Ferzan i czym prędzej donosi o tym Leman Parla Senol, która oburzona natychmiast idzie do kawiarni i robi Safakowi awanturę.
Şafak dość ostro reaguje na pretensje matki i każe jej wracać do domu.
Kerem znajduje w pokoju Süreyyi ofertę pracy z brytyjskiej firmy, w której kiedyś pracowała Süreyya.
Przybija go wizja, że Süreyya mogłaby wyjechać.
Elif odcinek osiemset osiemdziesiąty drugi w poniedziałek, dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzina czternastej w T V P jeden. Sprawdź program T V.